Ta? To witam serdecznie wszystkich zgromadzonych przed radioodbiornikami, nadajnikami. Pan Patryk powiedział, że jest, także cieszymy się z tego powodu. Witaj, panie Patryku.
Dzień dobry, witam.
No jest ze mną też Natural, siemano.
Cześć.
Ogólnie, dzień jak co dzień, kurwa, czyli te dni trochę się w klatkę, bo widzowie, ja przyznam szczerze, wakacji, kurwa, nie miałem i a przez wakacje zapierdaliśmy dzień w dzień z filmami, więc troszeczkę, kurwa, tak zwolniliśmy, że tak powiem. O, tu widzę, zmienili chyba pozycjonowanie i free cases są na środku z Clinket Jelly czy tego wienka. Giveawayki na początku pokażę, no kurwa, to fanturę będę siał, bo to nie idzie tak jak powinno iść w mojej opinii. I wkurwia mnie to, bo jak od miesiąca żaden skin kurwa nie spadł, a nie, że jakieś pojebane ceny wrzuciłem, tylko są skiny od dziesięciu koła kurwa do yy, trzystu kurwa ziko, także kurwa wiecie, no to to jest, jest, jest czym wybierać kurwa, nie? I dziwne, dziwne, ale jakbyście chcieli dropnąć, to z kodem Gryly, nie? Może też mało osób bierze udział, chuj wi, nie? Gryly kodzik, który zastosujecie, macie szansę to wypaść, wam to wypadło. Yy, ja mam siedem dyszek, Grzesiu jeszcze może do nas dojdzie, bo Grzesiu drzemeczkę sobie pierdolnął.
Grzesiu jest, dzień dobry.
Grzesiu przyszedł, to idealnie przyszedł. Yy, krótki, krótki, po prostu krótki na dzień dobry yy, odcinek. Kurwa, chciałem, kurwa. Dobra, bo mi odkleja, już chciałem zajebać, kurwa, pięćdziesiąt jokerusów, kurwa.
Michał, to nie jest kurwa nic nowego, że cię odkleja, stary.
Dzisiaj podejdziemy, widzimy tego troszkę inaczej, troszkę w inny sposób przejdziemy. Yy, bo taki kurwa jakiś mamy, taki mamy klimat. Po prostu, trzeba po prostu w chuja przyciąć. Może ta skrzynka już się sprzedała, już się rozjebała, jak, jak kurwa kolega Makówka z Makowcem, kurwa i Makowskim.
Dobra, nie siadam do Gruczyka teraz, bo on jest kurwa, nie, nie, on nie jest... No kurwa mać, no!
Siadasz, siadasz, siadasz!
No to w zasadzie siadaj.
I to jest myk! To jest kurwa myk.
To nie jest wydolny członek, stary, kurwa.
Członek to ci kurwa wchodził w pizdę, kurwa.
<laughs> On jest niewydolny, stary, kurwa.
No jak niewydolny właśnie, no kurwa, właśnie o to, że ostatnio nam chuja leciało, a im leciało i w chuja nas robi ta skrzynka, dlatego stwierdziłem, że robię underdoga, żeby troszeczkę oszukać przeznaczenie, ale jak zwykle chuj na pizdę.
No i zobaczysz, że nas usadzi znowu, stary.
No i co, i co, i co? No i kurwa co? Ty jednym skinem prawie usadziłeś więcej niż ja, kurwa, czteroma.
Nie, no bez przesady. A to dobra, dobra.
No i patrz, i co, kurwa, no i co, no i co?
Dobrze, dobrze wam idzie, tak dalej.
No jest wybitniak, kurwa, ja pierdolę.
Oby tak dalej trzymać, chłopaki, trzymacie to.
Kurwa, chciałem usiąść obok, chciałem usiąść obok, to mnie ciastko wyjebał, nie, w kiszkę, stary.
Jeden wyjebał, drugi wyjebał i tyle, no i zostałeś wyjebany, stary, w kiszkę.
E, Ciastko po prostu porobił cię na łeb.
Tu już jest kurwa afgański klimat, chociaż
Chciałem uciec, stary, chciałem uciec, ale się...
Dygas, bo trzeba wiedzieć, gdzie się usadzić, wiesz?
Ej, patrz, bo jeszcze wyjebało nas i chuj.
oby ich jebło na końcu i patrz, ich wyjebało na końcu. I wspaniale, i co?
No i dobrze.
Ja pierdolę.
Ty wie, no właśnie ty, Ciastko, ja wiem, gdzie ty wiesz, gdzie ty usiąść, komu rękę podać, z kim wódkę się napić, ale niestety w ogólnym rozrachunku siesz chuja, no co mam powiedzieć, kurwa.
Ej, ej, mogę zrobić bitwę, bo znalazłem, znalazłem dobrą skrzynkę.
No pewnie, że tak. dwa tysiące osiemset osób online, kurwa, jestem ciekaw, kurwa, no. Gdzie jest to dwa tysiące osiemset osób, kurwa?
Znalazłem bardzo dobrą skrzynkę.
Tylko kurde, muszę znaleźć tą skrzynkę i nie wiem, czy ona zadziała, ale naprawdę była dobra.
Dawaj, Cyprian, kurwa.
Czekaj chwilę, czekaj.
Cypek, mikrocypas.
Musisz, musisz mi dać sekundę, stary, bo muszę sobie przypomnieć, co to była za skrzynka.
O kurwa. Widzowie, mam też jeszcze w razie co do odebrania, kurwa, z dwie dychy, jak dobrze pamiętam. O kurwa! Tu to mam do odebrania już cztery dychy tej. No to kurwa, jest okej, trzydzieści osiem koła tam, ta trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, kurwa, no trzydzieści dziewięć z haczykiem, kurwa. No jest w porządku, nie? Tutaj jesteśmy tu, jesteśmy bezpieczni.
Już robię, już robię.
Jeszcze marketplace.
Już robię. Czekaj.
Ja pierdolę, widzowie, zesrałem się, że pokazałem znowu Facebooka. Dobra. Nie, bo, bo przechwytywał mi to okno, ale kurwa, ja to jestem utalentowany, a wiecie, ja mam Facebook otwarty, jest tych kurwa dziesięć kart i yy, wiecie jak są te yy, okienka na dole, nie?
Dobra, wysyłam bitwę w takim razie.
I mówię, kurwa, chuj wie co tam jest. <clears throat> Czy tam trzy otwarte są zawsze, czy cztery, bo chyba więcej nawet się nie da otworzyć. Zawsze mam potwierane, ja mam taki zmniejszony obraz i żeby, wiecie, no widzieć wszystko na tapecie, co się dzieje, a żeby mi zasłaniało, nie?
Ej.
Graczol nie chciał, żeby wyszło, że chłopaków podrywa i chuj.
No bo nie oszukujmy się, to jest, Facebook jest jakaś brzydka lorka.
No. Ej. Wy się możecie śmiać, ale to jest skrzynka za dwa koła, a dropią z niej lorki. Dość często.
Facebook jest ogólnie miejscem, kurwa, załatwiania pracy i biznesów dłuższy czas od wielu
Dość często.
O, widzisz? Widzisz, stary?
zauważyłem.
Widzisz? Trzy lorki już poleciały, a ta skrzynka kosztuje dwa koła.
No ale kurwa obśrupany jak sam skurwysyn tej.
No dobra, ale stary, skrzynka kosztuje dwa koła, one kosztują trzydzieści cztery koła, stary.
Dwa koła na tym.
Na Jokerze, no. Dwa i pół w sumie.
Więc to jest, uważam, że skrzynka warta uwagi, proszę państwa.
Warto uwagi jak wygram, kurwa.
Nie?
A jak nie wygram, to jest chuja warta.
<laughs> No to wtedy to nie, to wtedy to nie, stary.
To jest chuja warta wtedy tak jak ty, kurwa.
<laughs> To wtedy to nie jest w ogóle warte. O, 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 o.
Ty. O ty cwelu jebany, ty, ty kurwa pedale jerychoński, ty. Jeszcze, to już mi się za czwórkę, kurwa, mu dało taką. No nic, Natural oszukał, znowu wych... Ale kurwa, znowu wyhaczył, nie ma co gadać, Natural ma nosa.
Nie, stary, tu...
A...
Te jego kurwa eventowe ostatnio jakieś były te murzynki i klauny, nie? No to też przecież kurwa sypało jak popierdolone, nie?
Stary Manosa jak ta lala, stary.
Zobacz, jak kurwa eventowo nie zrobił underdoga pies jebany.
Na, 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 Natural ma nosa, no dokładnie, on ma taką kurwa klamę, że to chuj, nie?
<laughs> Ma, stary, Manosa jak ta lala, stary. No jeszcze myśl... O kurwa, ciasko, skurwysyn, weź się odpierdol, co?
Pierdala się.
Skurwiel, nie skurwysyn, tak?
A skurwiel, skurwiel.
Skurwiel junior, kurwa, z, z Wiedźmina.
Ja potrzebuję jeszcze jedną co najmniej, bo to tak nie może być.
Kurwa, widzowie, on takiego syfa pod okiem wygląda jak pizda i kurwa wczoraj mi się rozjebał pod prysznicem. I dzisiaj kurwa jeszcze kusi go rozjebać teraz bardziej. Ale wiem, że tak się nie robi, kurwa. Ja się nie znam na pryszczach, bo mi tyle nie wodzi co ciastkowi. Ciastko, co z tym zrobić?
Trzeba wyciskać, wszystkie pryszcze trzeba wyciskać, aż idą.
A. Dziękuję. Ej, dobra bitwa, dobra bitwa.
No kurwa.
Włóż stary do ryżu i będziesz.
<laughs>
Mm. To kurwa taki cwaniak jesteś, to pierdolnij bitwę, ty kurwa. Punkcików tam tak najebane, że to chuj, nie?
Ja mam zrobić, czy ciastko mam zrobić?
Ostatnio takie były zwroty akcji. Ciastko jak taki pyskaty.
No, puci puci.
No dobra.
Ty to ostatnio szły takie kurwa bitwy, się napierdoliło tych punktów, ja to kurwa zostawiam, bo do końca życia tej. Ej, jakieś epiki tu można, dobra, teraz ja to otworzę.
Dygas pimpuś.
Pimpuś sadełko, tak?
Pimpuś, pimpuś.
O, pimpuś swerdełko.
Nie jesteś pimp, jesteś pimpuś, kurwa. Tak śpiewał góra w jakimś stworze miał.
O kurde, dobra, to standardowa ciastka. Bit... Nie, jednak nie standardowa.
Ej, kurwa, są klauny, ja myślę, że te klauny wyjebało.
Nie standardowo.
Nie standardowa, to taka...
Ja pierdolę, ty i was rucham. No nic.
Bo zazwyczaj on coś tam jeszcze wciska, ale tak, to to widzę, że...
A to jest tylko...
Uh, Dobra, dygas nadziany, jaka lala.
A nie, nie. Nie ma już strzałek, nie? Są te, ręką można przesuwać, ale nie ma już strzałek prawo, lewo, nie? Na skrzynkach do góry, wiecie.
Jest, no nie, nie ma, ale ręką, no tak klikasz i przesuwasz, no.
No. Jest, no nie ma, nie ma. Za debil jakiś, kurwa, ciężki.
No nie widzę strzałek, ale możesz przesuwać.
No strzałek nie ma, no ale mówię, że są, a zaraz nie ma, no to się...
No nie, bo mi się pomyliło, stary, sorry.
No i cześć Andrzejku, miło było cię poznać i how is your day today?
Michał, Michał zaraz też będzie nadziany, także na spokojnie.
A ta, ta, wykrakałem, wykrakałem, kurwa, na biało się zesrałem, jestem natural, wielki nos, kurwa, yy, rucham się za
Na lekkim, na lekkim kitajcu. Pierwszy nos w Polsce, stary.
Tak.
sosno.
Pierwszy nos w Polsce.
No i chuj. Jest do, jest po...
Taki chujok swoja nos, gargulec, gargulec dojeżdża, proszę państwa.
Oj, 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 oj. No, no już kurwa jebłem ciastka chyba.
Tak jest.
Nie, jeszcze kurwa siedemset zapasu. Ale Patryk, w razie co?
O kurwa.
Secure, to jest win secure for Michael, kurwa. Dobrze, Patryku, żegnamy się z kolegą. I teraz, aby kurwa kon-, nie zaskoczyć tu, żeby Konradek mógł sobie śmiało coś dropnąć, a ja nic.
Kurde, w ostatnim, w ostatnim, proszę, proszę.
O, i w porządku, mój żołądku.
Ajaj. Ajaj, ajaj, aj, mama syto.
Nawet okej, bitwa na ciastka to sztosinger jakich mało. dwadzieścia sześć tysięcy, przyjaciół kurwa osiemdziesiąt osiem mam widzowie i jest kurwa uważam z kalafą, nie ma co kończyć, bo zaraz będziemy mielić kurwa kolejne odcinki. Do chłopaków czy do mnie nie wiem, bo wiadomo jest dzisiaj kurwa dzień ostatni roboczy, nazwijmy to w tym tygodniu, także trzeba trochę namielić tych, tych, tych odcinków. To co, widzimy się, yy, na łączach jesteśmy widzowie. Siemanko, aha, kodzik G R L, jak mówiłem o tym kurwa? No G R L kodzik, dwadzieścia procent więcej przy ładowaniu, cztery złote na farta i pozdrawiam, udział w giveawayach, większy kutas, wszystko naraz kurwa i w ogóle. No co, na razie chłopaki, cześć widzowie.
Cześć, cześć.
Elo.